Wracamy do trzeciego z silników, znaczy trzeciego modelu, który posiadamy. Tak jak mieliśmy wcześniej zaburtowe dwa silniki, jeden duży, drugi mały, mieliśmy 150-konny i 50-konny. Tu mamy małą Hondę, wyciągnęliśmy sobie ją na emitacji koziołka, czyli na naszym wielkim jesionowym krześle sobie stoi. No, jednostka jest sześciokonna. Są od dwóch, trzech koni, idziemy do góry, do potężnych silników. To jest mały zaburtowy silnik. Czterosuwowy, tak jak mówię, nie wlewamy do niego oleju. Różnica, jaka się pojawi nam między tym a tamtymi silnikami, które mieliście na poprzednich filmach, to jest taki, że ma mały wbudowany zbiornik paliwa. Tutaj odkręcamy odpowietrzenie, o którym wcześniej już też mówiliśmy. Nawet sykło, czyli mamy trochę paliwa w środku. Tutaj mamy odpowietrzenie, tu mamy korek, który odkręcamy. Trzeba troszkę mocniej i tutaj tankujemy w tym miejscu czyste paliwo do niego. Jest możliwość tak samo dopięcia do niego zewnętrznego zbiornika z paliwem. Tak jak Wam pokazywałem na szybko złączkach, tutaj demontujemy taką zaślepkę i tutaj możemy wpiąć sobie zbiornik, który widzieliście na ribie, na którym pływaliśmy, czyli zewnętrzny zbiornik. Ile litrów taki sobie kupicie z gruszką do pompowania i będziemy mieli wtedy tutaj działający zbiornik. Bardzo długo ten silnik wtedy na tym pływa. On ma bardzo małe spalanie, więc są bardzo ekonomiczne te silniki i można bardzo długo na nich pływać. Jeżeli chodzi o lanie paliwa od góry, zbiornik jest grawitacyjny, czyli paliwo z góry spada na dół do silnika, pompa tak naprawdę wtedy nie musi pracować. Do naszego ulubionego słowa wracamy, czyli analogicznie. Mamy tutaj zrywkę, to co żeśmy już omawiali. Wpinamy ją w to miejsce, zrywka, zakładamy sobie taką pętelkę czy lasso, tak jak było to wcześniej, zakłada sternik to na rękę, zrywka jest wpinana w to miejsce, tutaj cyk, cyryk i silnik w tym momencie ma całą elektrykę uruchomioną. Różnica polega na tym, że tu mamy ssanie manualne, czyli wyciągamy, jeżeli to będzie pierwsze pływanie dzisiaj, to ustawiamy sobie na ssaniu manualnym i tutaj mamy nasz rumpel, na której mamy manetkę gazu i na tej manetce gazu mamy zaznaczone takie rzeczy jak żółwik, jest narysowane ssanie i jest narysowany zajączek. Jak to w życiu bywa, żółwik powinien być wolny, ssanie, czyli w tym poziomie, w tej pozycji zostawiamy, jeżeli chcemy odpalić silnik. My go nie będziemy teraz odpalali, bo przypomnę, że te silniki chłodzą się wodą zaburtową, jakiego ona by tam nie było koloru i maści, czyli słodka czy słona. Ustawiamy tutaj na pozycji rozruchu, czyli ssania i tutaj wciągamy ssanie. I szarpiemy za szarpaczkę. To jest za mała jednostka, żeby miała rozrusznik, więc rozrusznika na kluczyk stacyjce nie mamy, czyli po prostu łapiemy tutaj. Pamiętamy, że jeżeli zapalamy taką jednostkę, musimy wybrać na szarpaczce, na takim kole zamachowym w środku luz.
To się tyczy kosiarek, pił spalinowych, etc., czyli wszystkich dziwnych gadżetów, które zapalamy takimi szarpaczkami. Wybieramy luz i jeżeli mamy luz, wybieramy do końca, aż dojdzie do zapłonu silnika. Pewnie bylibyśmy w stanie go zapalić, ale nie będziemy próbowali, żeby na sucho nie pracował. Jeżeli silnik zapracuje, wycofujemy ssanie do tyłu, żeby nie było większego poboru paliwa i wtedy możemy regulować tutaj już, jeżeli chodzi o naszą prędkość i gaz, czyli to jest manetka, w której jest ukryta linka, która daje nam więcej gazu albo mniej gazu. I bardzo ważna rzecz, to jest nasza skrzynia biegów. Czyli to, co mieliśmy na manetce wmontowane na tych dużych jednostkach i na tej małej, średniej jednostce. Tutaj bajka polega na tym, że schodzimy na żółwika, czyli na najniższe linię obrotów, żeby obroty nie pracowały bardzo wysoko i wrzucamy sobie bieg do przodu. Oczywiście ja w tej pozycji nie mogę na wodzie stać, bo teraz bym był w jeziorze. Oczywiście siedzimy z tamtej strony, czyli z tej pozycji wygląda to w taki sposób, że ja jako sternik siedzę po lewej stronie, żeby mieć bardzo duże ramię zasięgu tutaj takim rumplem i żeby tym silnikiem sobie sterować prawo-lewo. I w tym momencie mamy neutral, dodajemy gazu, wrzucamy bieg, dodajemy gazu, płyniemy do przodu, wrzucamy luz, wrzucamy wsteczny, dodajemy gazu. Koniec historii, jeżeli chodzi o taką jednostkę napędową. Ten rumpel się składa do góry, pionowo na dół. Zrywkę zabieramy ze sobą, jeżeli nie chcemy, żeby ktoś nam silnik ukradł. Tyle, jeżeli chodzi o działanie takiego silnika w zastosowaniu przy małych łódkach. Takie silniki są też mocowane na przykład do żaglówek jako dodatkowy napęd manewrowy, żeby podejść do kei, do mariny, do czegoś takiego. Albo u wędkarzy, u ludzi, którzy nie potrzebują dużej prędkości, ale potrzebują na przykład dużego zasięgu. To jest bardzo wdzięczny, mały sprzęt, który Was nie powinien nikt zostawić na wodzie. Jeżeli chodzi o budowę tego silnika, tak jak wcześniej mówiłem, Honda czterosuwowa, ośmiokonna, sześciokonna. Ukichałem się, że ona jest ośmiokonna, bo mamy jeszcze ośmiokonne silniki. To jest sześciokonna jednostka. Czterosuw, znowu przypomnę, to jest czterosuw, to znaczy wlewamy czyste paliwo bez oleju. Nie robimy mieszanki. Jeżeli wlejecie mieszankę, zakopcicie, zasmarkacie całe wtryski w tej jednostce, przestanie Wam działać. Olej tu jest wlany do silnika i silnik ma smarowanie swoje wewnętrzne, tak jak mamy to zrobione w samochodach, a paliwo wlewamy czyste do zbiornika z paliwem. W dwusuwach, czyli nie w tym silniku, tego na tego nie patrzcie, w dwusuwach robimy mieszankę paliwową, czyli jeżeli mamy zbiornik z paliwem zewnętrzny, albo taki zbiorniczek tutaj, albo mamy karnister, Do karnistra wlewacie paliwo i sprawdzacie specyfikację silnika. Prawie zawsze jest 1 do 50, czyli 1 litr oleju na 50 litrów benzyny wlewamy. I to u nas pospolicie zawsze się nazywało miksol. I wtedy takiego miksola tankujemy do zbiornika. I wtedy ten olej, który jest w paliwie, jest spalany razem z paliwem i smaruje nasz silnik od środka. To jest różnica między czterosuwem a dwusuwem. Jeżeli chodzi o budowę, to co już mówiłem wcześniej, ale przypomnę jeszcze raz. Wlew paliwa plus odpowietrzenie. Odpowietrzamy zawsze zbiorniki, bo może Wam przestać pływać silnik, bo nie będzie miał możliwości zaciągania paliwa, bo dojdzie do implozji w zbiorniku. Szarpaczka. Mamy tutaj naszą szarpaczkę, to co mówiłem. Ssanie, podłączenie do zbiornika zewnętrznego z paliwem, zrywka odcinająca prąd, nasz rumpel z manetką gazu, która nam pozwala na manewrowanie. Tu mamy mocowanie razem z łapami do pawęży jednostki naszej, jakakolwiek by to nie była manetka. Zmiana biegów prawo-lewo. To jest nasza pokrywa osłaniająca cały silnik, żeby tu się nic nie wydarzyło. Od tej strony jeszcze mamy bardzo istotną rzecz, taką wypustki, jeżeli by ktoś się zastanawiał. Mamy takie dwie potężne tutaj wypustki. To informuje nas, że ten silnik kładziemy na tej stronie. Te wypustki muszą być na ziemi, czyli jeżeli byśmy kładli silnik, w tym momencie kładziemy go na tą stronę, gdzie znajdują się te wypustki, żeby go nie uszkodzić. Jeżeli idziemy tutaj dalej w dół, zaraz Wam jeszcze wszystko opowiem. Tu mamy kolumny silnika. Nie będę wchodził w bardzo szczegółową opowieść tego wszystkiego, żeby nie utrudniać życia. Tu mamy kolumny silnika. Tu jest nasza śruba napędowa, o której mówiłem, że jest to blender do ciała. Nigdy w życiu nie dotykajcie, nie łapcie. To jest największe niebezpieczeństwo, jakie się znajduje w motorówkach, to są właśnie te nasze śruby. Co my tutaj jeszcze mamy? Bardzo istotna rzecz w tym miejscu. W tym miejscu jest zasysana woda do chłodzenia silnika. To musi być zawsze wyczyszczone i pilnowane, żeby tutaj nie było pozatykane te dziurki. Tutaj mamy wylot wody, w taką dziurkę mamy malutką. Jeżeli odpalimy ten silnik, to tu zassie wodę, woda przeleci przez cały układ w silniku i tędy ta woda będzie się wydostawała na zewnątrz, czyli już będzie podgrzana przez silnik. To jest to, co mieliście zawsze sprawdzać, jeżeli odpalacie silnik. Musi być woda, która wylatuje z silnika, to jest informacja o tym, że silnik jest chłodzony. Nie ma chłodzenia, może dojść do zatarcia. Co my tutaj jeszcze mamy? Możemy ten silnik podnieść do góry. Tu mamy zapadkę. Popatrzcie na tą zapadkę tutaj w tym miejscu. Ta zapadka pozwala nam na to, żeby za dwa uchwyty, które są do podnoszenia silnika, czyli jeden uchwyt mamy tutaj z tyłu To jest specjalnie na rękę wyprofilowane, a drugi silnik do przenoszenia, drugi uchwyt do przenoszenia silnika znajduje się tutaj w tej części frontalnej i to jest tak naprawdę główna siła, którą mogę podnieść ten silnik do góry i go przenosić. I żeby go podnieść, bo teraz powiedzmy, że składamy go na noc, zabieramy go, wpływamy na płytką wodę, musimy przełączyć tą zapadkę. Słyszycie, jak klika ta zapadka? Tam są takie zęby, które Wam zaraz pokażemy z bliska, tylko ja znowu jestem za łódką. Jeżeli byłbym w łódce, oczywiście mam większą siłę nacisku. Zamienimy się teraz pozycjami. I teraz, jeżeli ja sobie płynę i siedzę w tym momencie na łódce i zrobię tą zapadką tak, podnoszę silnik do góry. I tutaj w tym momencie będą przeskakiwały takie zabezpieczenia. Coraz wyżej, coraz wyżej i silnik wraca do tej pozycji. Jeżeli będę chciał, żeby ten silnik z powrotem... Dzień dobry. Jeżeli będę chciał, żeby ten silnik wrócił do pozycji z powrotem, muszę tą zapadkę dać z powrotem i delikatnie opuszczamy silnik z powrotem do takiej pozycji, do takiej pozycji i do pozycji płynięcia, że tak powiem, w tej, z której wystartowaliśmy. Podnosimy go z powrotem do góry i jesteśmy w tej pozycji. Tutaj jeszcze mamy takie elementy w środku, które się znajdują. Ten szpikulec ze sprężynką to jest regulator trymu. Jak kojarzycie z poprzednich filmików, tam trym był elektryczny, czyli ustawialiśmy sobie ręką silnik góra, dół, żeby wytrymować go i zwiększyć lub zmniejszyć kąt natarcia śruby na wodę. To niestety jest za mała jednostka, nie ma możliwości ani miejsca na hydraulikę, więc robimy to manualnie. My mamy ustawionego go w pozycji najniższej, bo jest on dla nas jak najbardziej efektywne, nie musimy tego zmieniać. Jeżeli potrzebujemy to zmienić, dociskamy ten pręt tu, a z drugiej strony mamy taką zapadkę, którą prostujemy i wyciągamy sobie ten szpikulec, tylko nas tu niestety ławka w tym momencie trzyma. I zmieniamy pozycję na oczkach i ten silnik będzie na wyższej pozycji, wyższej pozycji, wyższej pozycji. Tu mamy jeszcze w środku tuleję, która pozwala na pracę silnikiem prawo-lewo, bo tu mamy ostrogę silnika, która i takie specjalnie wyprofilowane, które zajmuje się ochroną przed uderzeniami i też nadaje kierunek pracy naszemu silnikowi. Ale mówię, to są już takie techniczne rzeczy, które ktoś jakby się chciał doktoryzować na temat budowy silników. Oczywiście dodamy Wam slajd opisujący, jak jest silnik zbudowany. Jest tu jeszcze o wylot spalin, jest tu jeszcze jakaś historia. Tu mamy anodę, która powoduje to, żeby nie pracowało nam, żeby na przykład nie zarastał silnik w jakieś tam sodowo, jakieś jałowe tematy, żeby jakieś osady się nie osadzały. Więc tutaj tych rzeczy jest bardzo dużo. Tak naprawdę jakbyście popatrzyli na schemat całego silnika od początku do końca, tych elementów tam są setki. Ale to, co nas interesuje tak naprawdę, to na tym etapie kończymy. Nie ma co tutaj głębiej wchodzić w historię, nie? I silnik opuszczamy z powrotem do wody, jeżeli mamy Płynięcie i analogicznie, tak jak mówiłem, odpowietrzenie, zrywka, ssanie, dodajemy lekko gazu, ruszamy taką jednostką i płyniemy. Zrywka ma być założona na ręce sternika. Jeżeli by doszło do jakiegokolwiek wypadku, zrywka jest ściągana. Istotna jeszcze rzecz, o której Wam powiem, te silniki małe bardzo często są przenoszone z prawa na lewo, czyli znosimy je, zabieramy, ze względu na to, że można je ukraść. Te jednostki, które mają ważą 50-100 kg, żeby to dźwignąć, to potrzeba naprawdę kilku chłopa dorodnych, żeby to stamtąd zabrać. Taki silnik zabiera jeden facet i ucieka. Dlatego bardzo często te silniki ściągamy na wieczór i nie zostawiamy ich przy wodzie ze względu na to, żeby tak zwane lepkie łapy się do nich nie przykleiły. Tu macie zaciski. To są takie szczęki, które przykręcają się do pawęży i one się regulują tak, że kręcimy prawo-lewo. One mają specjalnie tutaj dwie dziurki. Można te dziurki przerobić w taką stronę, że w tym miejscu złapiecie sobie to kłódką na przestrzał. A tu jest zrobiony specjalnie jeszcze otwór dodatkowy. Ten otwór dodatkowy jest do tego, żeby dowiązać silnik do łódki. Na lince stalowej dowiązujemy go do łodzi. Jakby czasem ktoś źle dokręcił zaczepy, jakby silnik wpadł nam do wody, to żeby nie utonął, po prostu tylko możemy go wyciągnąć. Ale ogólnie od tego my jesteśmy na tej łódkach, żeby te łapy były dokręcone na hama. Ile jesteśmy w stanie dokręcić, tyle ma być to dokręcone. Jest to nasze bezpieczeństwo i w ten sposób nie stracimy naszego silnika, czy tam jednostki napędowej, której mamy za sobą. To tyle, jeżeli chodzi o silnik zaburtowy, małej wersji, zapalany, z szarpaczki, z zbiornikiem wbudowanym, opadowym. Wstępnie dziękuję. Przechodzimy do następnego tematu.